To jest 6 listopada. I jeszcze nazbieram kurek. Wow, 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 jak fajnie. Jak fajnie. Super. Super, super. Kurki są mi potrzebne do wątróbki. Do wątróbki. Cała ścieżka. Hurra. Dzień dobry. Trzy patelnie na kuchni i woda na kaszę. Będziemy mieli wątróbkę drobiową w mące, smażoną na patelni z cebulą i z kurkami dzisiaj. Tak, bo jest sobota, dziś jest 12 listopada, a w minioną niedzielę, 6 listopada, byłem w lesie na grzybach i te piękne kurki właśnie znalazłem. I w lodówce sobie poleżały i tak wyglądają. Wyglądają, jakby były przed chwileczką w lesie znalezione. Będę je teraz ciął i smażył na tej najmniejszej patelni tak długo, aż stracą wodę. Potem je popieprzę, a cała reszta tak samo jak w przepisie z kaniami. Czyli cebula będzie smażona i wątróbka jednocześnie będą smażone. I z cebulą dodam wątróbkę. Dodam z cebulą kurki w momencie, gdy wątróbka już obrócę na drugą stronę. I mam tak, mam pociętą cebulę, mam czystą wątróbkę, tu mam mąkę, tu mam patelnię, jedną, drugą. Tu synek mi pomaga, miesza kureczki. Woda musi odparować, a potem lekko trzeba je popieprzyć. Można posolić troszeczkę, ale popieprzyć na pewno. Zanim woda się skończy. Wtedy mi się wydaje, że lepiej wchłaniają te wszystkie. Ok, dobrze. I teraz robię coś takiego. Wątróbkę do mąki. Misa do zlewu, do mycia. Obtaczamy to w mące. No tak, może delikatniej troszeczkę, żeby ta mąka się nie roztegła, co? Dobrze, spróbuję. No dobra. Jedną ręką trudniej jest mieszać niż dwoma. I wątróbkę na tej patelni rozgrzanej. Mam prawdopodobnie zwiększyć tam troszeczkę do czwóreczki, do piątki nawet. Dobra. Troszeczkę ognia musimy jej dać. Patelnia jest rozgrzana, ale musimy podłożyć szybko i położyć dekielek na górę, bo nam wątróbka może wyskoczyć. Myślę, że zdążę, że mi się uda.
Muszę się wszystkie zmieścić. Tu jest pół kilograma wątróbki drobiowej. Mąki zawsze zostanie troszeczkę. Musi tak być, bo inaczej nie uda się jej obtoczyć skutecznie w całości. No i dobrze. To zwiększamy jeszcze. Teraz jeszcze do siódemki. Dobrze. A ja muszę komórkę na chwileczkę odłożyć. Tu się nam kończy się woda w wątróbce, więc dosypiemy pieprzu.
Kurkach.
Kurka, przepraszam bardzo.
Nie było nagrane.
Dobrze.
Było.
Na zielone. Dobrze, leci, tak? Aha, było. W porządku, wyłączyłem, masz rację. Dobrze, i tu mam teraz rozgrzaną patelnię.
Co tu się dzieje?
I okej. Teraz kuchnia pracuje i już nic więcej się nie dzieje. Cebulę muszę. Cebula jest na ostrym palniku. Tego tutaj nie widać. Na ósemce idzie cebula. Gdy ją zeszklę, po 2-3 minutach zmniejszę do szóstki, do piątki, a wątróbka na szóstce w skali od 0 do 9 i tam smaży się sama. Timerek jeszcze zostanie. Jeszcze już minuta jest powiedzmy 7-8 minut jeszcze. Niech będzie tak, mamy czas. Dobrze. I to tyle. Potem następny krok jest, będę wątróbkę obracał, cebulę, kureczki do wątróbki. Jedna. To potem. Tak wygląda wątróbka. Można już ją obrócić. Wygląda bardzo ładnie. Ta strona jeszcze nie jest nieobrócona. Cebula posmażona z kurkami i będzie jeszcze do tego garść kań. Ale teraz wątróbkę muszę obrócić. Tak wygląda wątróbka. Została obrócona. Kanie, garść nie za dużą. Znów czas się skończył. One się pięknie wchłoną. Czas i teraz cebula z kurkami. To się tak posmaży z 5-6 minut, a potem jeszcze około 3-4 minuty wszystko wymieszam i wszystko razem. I pokażę na końcu, jak to wyjdzie. A do obiadu będziemy mieli kapustę kiszoną. Super. Ok. Tak wygląda. Piękna, kolorowa. Kureczki są. Para. Po pierwsze posolę i za 3 minuty już zdejmę z kuchni. I to wszystko. Smacznego.